Mamy tłusty czwartek, więc sprawdzimy najpopularniejsze tego dnia potrawy, czyli pączki. Na tacy mamy pączki z Blikla za 3,20 i z Tesco za niecałą złotówkę. Tylko teraz musisz spróbować pogryzie i powiedzieć, które ci bardziej smakują.
No, który jest lepszy? No, gryzaj.
Pani też proszę.
Nie, nie, ja ona niech próbuje.
Ja wolę czerwone w środku.
Czyli wygrywa przez nadzienie.
Zdecydowanie.
Ten żółty jakiś nadzień mi trochę nie smakował.
Wreszcie ktoś nie na diecie, znakomicie. Jak?
Bardzo dobre.
Ten.
Dlaczego?
Bo z dżemem bardzo dobrym.
Ten lepszy.
Bo?
Bo z różą.
Moim zdaniem marmolada jest sztuczna. Smakuje sztucznie.
Czy pączek numer 1 daje radę?
Daje.
Dlaczego daje?
Ponieważ jest smacznym pączkiem.
Ciasto jest bardzo miękkie, rozpływa się w ustach, a nadzienie też jest dobre.
O, to jest tradycyjny pączek z różą. I daje radę.
A który daje bardziej?
Ten.
No ja bardziej wolę takie bardziej domowe pączki.
Też złe nadzienie? A jakbym ci powiedział, że to domowej roboty?
Moja babcia lubi lepsze.
Na początek ten pierwszy, jak?
No trochę wysuszone, ale to chyba jest kwestia tego, że na powietrzu stoi.
Po prostu dobry pączek.
Dobra, powiedzcie teraz, który z tych dwóch, które próbowaliście, jest dla was lepszy?
No nie, mi się wydaje właśnie, że te, które teraz trzymam.
<laughs> Ja też również jestem za tym.
Tak.
3 punkty od was zdobywa, czyli wygrały pączki z Tesco. Marta, wierzymy w ciebie. Dwoje państwo wybraliście jako lepszy pączek z Tesco.
Też dobry, ale tamten lepszy.
Dlaczego tamten lepszy?
Bo jest bardziej słodszy, a ja lubię słodsze rzeczy. <laughs>
Ten, który teraz jesz, to jest z Bliklego, czyli z tej słynnej cukierni, a ten, który kolega właśnie skończył jeść i który jest jeszcze ostatni kawałek, jest z Tesco.
O.
Zaskoczona?
Tak, zaskoczona.
Z dzisiejszego badania mamy jeden główny wniosek. Najważniejsze jest nadzienie. Wszyscy patrzyli na nadzienie, nikt nie patrzył na lukier, na puder, na ciasto i dzięki temu nadzieniu wygrało Tesco.